DaVinci Resolve, czyli bardzo dobrze znany Wam program, aktualnie uznawany za najlepszy darmowy program do montażu, głównie za sprawą tego, jak bardzo jest rozbudowany. Natomiast tak jak wszystko, nie może być on idealny i w tym odcinku udowodnię Wam, że wiele mu jeszcze brakuje. A to dlatego, że dzisiaj przedstawię Wam 8 pomysłów, które twórcy mogliby wprowadzić do DaVinci Resolve. Ale zanim zaczniemy, to możecie zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem po więcej tego typu materiałów i myślę, że bez przedłużania możemy lecieć do pierwszego pomysłu. Dobra, tak więc pierwszą rzeczą, którą mogliby wprowadzić do DaVinci Resolve, a właściwie nie do samego programu, jest stworzenie oficjalnej strony twórców z pluginami. Konkretniej chodzi mi tutaj o to, że twórcy mogliby weryfikować pluginy, na przykład od takich youtuberów jak Mr. Lex Tech, a następnie umieszczać je właśnie na tej stronie. Niektóre mogłyby być płatne, niektóre darmowe. Tak naprawdę mogłoby to działać na różnej zasadzie, czyli albo losowe osoby wysyłałyby pluginy do weryfikacji, albo na przykład twórcy DaVinci zrobiliby własne pluginy. Chociaż myślę, że ta pierwsza opcja byłaby o wiele lepsza, bo byłaby bardziej interaktywna. Też wiadomo, co dwie głowy to nie jedna, także na pewno te pluginy byłyby ciekawsze. Tak więc możecie ocenić ten pomysł w komentarzach od 1 do 10, a tymczasem lecimy do następnej rzeczy. A następną rzeczą, którą mam zapisaną na liście, jest większe wykorzystywanie AI. Właściwie chodzi mi tutaj o takie pojedyncze rzeczy, które robimy własnoręcznie, a mogłyby być zastąpione właśnie przez AI. Chodzi mi tutaj o na przykład wycinanie tła, wycinanie jakichś postaci. Wiele osób może teraz powiedzieć, że wtedy DaVinci przypominałby trochę takie programy jak CapCut czy właśnie Filmora. Natomiast po odcinku z testowaniem programów do montażu byłam naprawdę pod wielkim wrażeniem, ile takich zwykłych czynności było zastąpione przez AI. Moim zdaniem akurat w tym programie był tego nadmiar, no ale umówmy się, w DaVinci nie ma praktycznie takich rzeczy, więc mogliby dodać cokolwiek. A jak już mowa o sztucznej inteligencji, to zdecydowałam się tutaj umieścić punkt pod tytułem automatycznie generowane napisy. Co prawda w DaVinci istnieje już taka opcja, natomiast jak mogliśmy się domyśleć, jest ona płatna. A konkretniej po prostu należy do pakietu DaVinci Resolve Studio, który no umówmy się kosztuje trochę dużo. Jednak nie każdy może sobie pozwolić na wydatek $300, dlatego moim zdaniem ta funkcja powinna być za darmo. Oczywiście istnieje masa stron czy pluginów, które takowe napisy generują, natomiast potem ciężko jest je przenieść do takiego programu jak DaVinci ze względu na różny format, a przeważnie też zawsze jest jakiś haczyk w postaci dodatkowych opłat, także no moim zdaniem taka funkcja wbudowana w DaVinci naprawdę by się przydała. No bo jednak w 2024 roku mało kto samemu ręcznie robi napisy i niestety do takich osób należę. Także no myślę, że byłaby to spoko opcja. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i lecimy do następnego pomysłu.
I tutaj wybaczcie, że wam przerwę, aczkolwiek chciałabym wspomnieć o sponsorze odcinka, jaką jest firma FIFINE. Jest dość spora szansa, że jeszcze o niej nie słyszeliście, ale to z tego powodu, że jest głównie popularna za granicą i specjalizuje się w produkcji mikrofonów. Także parę tygodni temu postanowili się do mnie odezwać z zapytaniem, czy mogliby mi wysłać mikrofon do recenzji. A ja oczywiście się zgodziłam. Także po około miesiącu oczekiwania w końcu możemy otworzyć tą paczkę. Dobra widzowie, tak więc otrzymaliśmy generalnie dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest taka podkładka i generalnie jest to taki dodatek, także bardzo dziękuję firmie FIFINE za tutaj przysłanie mi takiego prezentu. Jest ona naprawdę bardzo ładna i teraz zabieramy się za to. Dobra, i wyciągamy. Okej, tak się prezentuje pudełko. Tutaj macie dokładny model tego mikrofonu. Także w trakcie, jak będę to otwierać, to opowiem wam kilka informacji o tym mikrofonie. Okej, więc jak sami możecie zauważyć, jest to mikrofon pojemnościowy. W zestawie od razu mamy dodane ramię, pop filtr, czy choćby kabel USB. Także zakupując ten mikrofon mamy już zebrany cały zestaw. Jak chodzi o same funkcje tego mikrofonu, to na samej górze mamy oczywiście tak zwany tap to mute button, czyli wystarczy po prostu kliknąć, aby mikrofon się zmutował. Na dole dodatkowo mamy takie pokrętło, które pozwala nam decydować o głośności naszego mikrofonu. Poza tym sam mikrofon posiada RGB. Moim zdaniem mogłoby przechodzić bardziej płynnie, też na przykład to zestawienie kolorów nie do końca mi się podoba. Natomiast poza tym mikrofon jest dość estetyczny, a ramię, które jest dołączane do mikrofonu, jest naprawdę porządnie wykonane. I mówię to tutaj z własnego doświadczenia, ponieważ z tego ramienia korzystałam już w moim poprzednim mikrofonie. Jeśli chodzi o taką ogólną moją opinię na temat tego mikrofonu, to szczerze naprawdę bardzo mnie zaskoczyła jakość dźwięku. Okej, w tym momencie możecie mnie tak na czysto usłyszeć z tego mikrofonu po raz pierwszy, bez żadnych filtrów. Dobra, jestem po odsłuchu i naprawdę ten mikrofon ma mega fajną jakość. I jak sami słyszycie, bez filtrów, bez ustawiania czegokolwiek, brzmi on naprawdę nieźle. Także w pierwszej linijce opisu macie link do tego mikrofonu. Dostępny jest on również na mediaexpert. Co prawda w momencie, kiedy to nagrywam, produkt jest chwilowo niedostępny, aczkolwiek myślę, że naprawdę warto jest zaczekać, ponieważ 350 zł to naprawdę nie jest dużo jak za taki mikrofon. Tak więc dziękuję jeszcze raz firmie FIFINE za dosłanie mi tego mikrofonu i możliwość zrecenzowania go. A tymczasem wracamy do odcinka. A kolejną rzeczą, o której sobie pomyślałam, jest możliwość modyfikacji ułożenia oraz kolorów i generalnie wyglądu DaVinci. Bardziej chodzi mi o coś takiego jak wprowadzenie motywów, na przykład tak jak w Photopea, ponieważ możemy sobie tam dowolnie praktycznie modyfikować te motywy i myślę, że byłoby to spoko urozmaicenie dla osób, które siedzą w tym programie kilka godzin dziennie, tak jak na przykład ja. A jeśli chodzi o modyfikację ułożenia, to chodzi mi tutaj stricte o coś takiego, jak widziałam w programie Filmora, ponieważ tam mogliśmy sobie dowolnie modyfikować te ułożenia zakładek. Na przykład timeline mógłby być u góry, podgląd na dole. I moim zdaniem moglibyśmy robić sobie właśnie takie save'y tych ułożeń, no i je sobie zmieniać, bo mi osobiście to aktualne ułożenie już się trochę nudzi. No i z chęcią bym je sobie zmieniła na takie, jak widzicie tutaj. A piątą propozycją z mojej strony jest ułatwienie zakładki Fusion. No bo umówmy się, kto aktualnie w Polsce ogarnia zakładkę Fusion na tyle, żeby móc w tym robić jakieś fajne animacje. Wiadomo, takie podstawy, no to raczej większość osób dobrze montujących będzie ogarniać. Natomiast no moim zdaniem ta zakładka jest strasznie przekombinowana oraz też nieintuicyjna. Dlatego moim zdaniem mogliby się nad nią zastanowić. Przykładowo, jeśli chcemy dodać sobie jakiś efekt i podłączyć go do media outa, no to przeważnie potrzebujemy jakiegoś merge'a, displace'a. Wiem, że pewnie mało osób wie teraz, o czym mówię, no ale to jest właśnie to, że naprawdę bardzo mało osób wie, o co chodzi i jak w ogóle działać w tej zakładce. Następną rzeczą, którą potrzebujemy w DaVinci, jest zdecydowanie zoptymalizowanie programu. Bo umówmy się, DaVinci to jest strasznie wymagający program i nawet na moim laptopie no potrafi on potwornie zacinać przy takich większych projektach, a już w szczególności przy renderowaniu. Dla przykładu film z testowaniem programów musiałam dosłownie renderować takimi dwuminutowymi fragmentami, a następnie to sklejać w osobnym projekcie i znowu renderować, bo zwyczajnie program nie wyrabiał i powiedzmy, że gdzieś w połowie się totalnie zacinał. Także optymalizacja pod słabsze sprzęty i te bardziej wymagające projekty, no naprawdę moim zdaniem jest tu must have'em. A następną rzeczą, którą potrzebujemy w DaVinci Resolve, jest większy wybór w pluginach. Chodzi mi tutaj o to, że na przykład w Premiere Pro jest taki plugin o nazwie Animation Composer. No i generalnie, umówmy się, strasznie on ułatwia życie, dlatego że mamy tam gotowe presety, przejścia, jakieś animacje suba czy lajka i generalnie wiele, wiele więcej rzeczy. Także no moim zdaniem fajnie by było również mieć taki plugin do DaVinci, no ale jak możemy zauważyć, w wielu innych programach właśnie to występuje. A następną rzeczą, która moim zdaniem naprawdę by się przydała w tym programie, to zrobienie osobnych pakietów z cenami i różnymi funkcjami. No bo jak sobie zajrzymy na stronę Adobe, no to mamy tam różne pakiety, zwykłe dla studentów, dla firm i wiele więcej. I moim zdaniem to jest naprawdę fajna opcja, no bo bądźmy szczerzy, raczej nie każdego stać, żeby w dzisiejszych czasach wydać $300 na DaVinci Resolve Studio, a co po niektórym upgrade tego programu by się naprawdę przydał. Także fajnie by było też zrobić jakiś pakiet dla studentów, żeby po prostu wyszło coś trochę taniej. Tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz suba z dzwoneczkiem, aby nie omijały was kolejne filmy. Zachęcam was również do wyrażenia swojej opinii w komentarzach, co mogłoby się znaleźć w DaVinci Resolve. Także dziękuję wam za oglądanie, to na tyle z mojej strony, siemano.